Muszę wychillować. Nie agro, widzowie, nie agro. Sensor możliwe. Teraz kurwa znowu się wyjebałem, nie mogę nic zrobić. Przegrać pasywnie. No trudno, takie życie, bad chat. Ważne, że badżerek dzisiaj siadł.
Hej kamperze z rogu mapy, co nakurwiasz golden flighty, pożegnaj się ze statami, a tym bardziej z kredytami. Hej, hej, hej Mongoły, omijajcie koksów fioletowych. Dzwoń, dzwoń, dzwoń po serba, nie masz skilla, to wypieprzaj. Hej, hej, hej Mongoły, omijajcie koksów fioletowych. Dzwoń, dzwoń, dzwoń po serba, nie masz skilla, wypieprzaj.
Ja pierdolę, jebnij ktoś klipa, bo ja umrę!
To ta jedna nam została, artyleria kurwa mała. Na 5 metrów podjechałeś, a jak bot jak zwykle z nią przegrałeś. Hej, hej, hej Mongoły, omijajcie koksów fioletowych. Dzwoń, dzwoń, dzwoń po serba, nie masz skilla, to wypieprzaj.
Nie!
Hej, hej, hej Mongoły, omijajcie haksów fioletowych.
Reload mam!
Dzwoń, dzwoń, dzwoń po serba, nie masz skilla, wypieprzaj.
To, co się stało z tą piosenką i z tym timingiem i z moim usytuowaniem na mapie. Coś niesamowitego. To jest najczystsze złoto ever. Widzowie, to jest takie złoto, co się stało.